Tutaj ogólnie miał być wstęp, lecz nagrał nam się po prostu timelapse i cóż mogę więcej powiedzieć. Zapraszam Was do odcinka, gdzie jedziemy w Tatry.
Tam kilka sekund tylko, ale...
Cześć kochani, cześć kochani. Słuchajcie, sześć kilometrów do celu. Z tego co widzimy, póki co pogoda nie za bardzo sprzyja. W oddali troszeczkę czarno.
No tak bardzo.
Jesteśmy jednak mimo wszystko dobrej myśli. Tak naprawdę zobaczymy jutro rano. Chłopaki już dawno się obudzili, podziwiają piękne widoczki.
No. Ładnie, ale ciemno trochę.
To tyle. Do zobaczenia.
Dojechaliśmy i zrobimy room tour.
To?
Wyszło po pięćdziesiąt siedem złotych na łebka, mniej więcej. Więc room tour.
Co tam masz?
Tu jest szafa.
Ja też się przekonam, że
Jest dobrze. Fajnie w sumie. Dobra, zjedliśmy sobie obiad i idziemy do sklepu, ale pogoda jest średnia, więc nie wiemy, czy jutro w ogóle wyjdziemy tam, gdzie mamy wyjść, więc kiepsko, kiepsko. Obiad był dobry. W sumie to działa, to mamy to tak, że karczma jest w budynku, gdzie śpimy. Pod, jakby pod nami jest karczma, więc mieliśmy być bardzo blisko. Zakupki zrobione, żeby było jakaś energia, jak jutro już będziemy wchodzić, bo wiemy, musimy wejść, musimy gdzieś wejść w ogóle. No, nie ma, że przyjechaliśmy w góry, mamy nocleg i nigdzie nie wejdziemy, to nie?
Cześć, słuchajcie, wracam do was z szybkim newsem. Zdecydowaliśmy się pojechać do Lidla, oddalonego o pół godziny od naszego noclegu, żeby zakupić sobie jakieś bułeczki na jutrzejszą wyprawę. Byliśmy w lokalnym sklepiku, ale tam po prostu nie znaleźliśmy niczego, co by nas interesowało. Także tak spędzamy dzisiejszy wieczór. Do zobaczenia. Cześć, witam was z parkinga, z parkingu w Lidlu. Jesteśmy już po zakupach, zakupiliśmy w sumie wszystko, co chcieliśmy.
Nastawienie bardzo dobre przed jutrzejszym wyjściem.
Troszeczkę już się tam przejaśnia u góry, jesteśmy dobrej myśli. No i co?
Wszystko będzie dobrze.
Tak jest.
Tak jest.
Siemaneczko.
Oj, widzieliście właśnie ten kontrast. Kontrast, gdzie tam jest słońce, a tam jest okropna pogoda. I właśnie chcemy, żeby to fajnie sobie przeszło i żeby było słońce, bo już po to tu jesteśmy, tak? Żeby się wspiąć. Fajnie.
Nic do dodania nie mam. Liczymy na pogodę jutro. Troszkę się zmęczyłem, szczerze mówiąc. Może być ciężko.
No cześć, słuchajcie. <laughs> Witam was już chyba ostatni raz w tym dniu. Na szczycie jakiej, jakiegoś pagórka. Mamy ładne widoki tutaj na jutrzejsze cele. Tak to się zapowiada. Czyli co, co, no słoneczko, nie?
Nie no, jest git. Mam nadzieję, że tylko pogoda dopisze. Damy radę.
No dobrze robią chłopaki, dobrze robią.
Ja wierzę w nas. Damy radę.
Damy radę, nie ma lekko. Znamy rozkład jazdy. Witamy widzowie, wróciliśmy po ciężkiej podróży. Rozgrzewka przed jutrzejszym. Yy, pobudka czwarta trzydzieści, zaraz idziemy spać. Kąpiemy się i tyle. Pozdro, do zobaczenia jutro. Wstaliśmy, już wychodzimy, piąta dwadzieścia cztery. Widzimy się na trasie. Zobaczycie widoczki. Będzie fajnie, dobra pogoda jest. Jest pozytywne nastawienie, jasno się robi, nie pada, więc
Nie, ładnie fest.
dojechali, dojechali.
Chłopca w koncercie będzie leciał normalnie.
Weszli, idziemy. Tatrzański Park Narodowy, bilety po pięć ziko, parking za sześć dych, tak?
Zgadza się.
I lecimy. Dobra, schodzimy z asfaltu i wchodzimy już w tereny górskie, bym powiedział. Czyli yy, jakby taki Dolina Pięciu Stawów tam ciśniemy, tak? Tak. Czy Billy może chce opowiedzieć, jaki mamy cel na dziś w ogóle?
Dzień dobry, witam was w sumie pierwszy raz dzisiaj. Yy, jesteśmy na etapie Wodogrzmotów Mickiewicza. Oznacza to mniej więcej tyle, że do Doliny Pięciu Stawów ciśniemy dwie godziny i będziemy. Takie, takie są przewidywania. Dwie godziny dziesięć? Zmieścimy się w dwóch godzinach. Nie chcę kozaczyć, ale tak to się skończy po prostu. Do zobaczenia na górze.
E, zrobiliśmy sobie chwilkę przerwy na picie. Ale co, mamy bardzo dobre tempo, ponieważ drogowskaz wskazywał dwie godziny dziesięć minut, a doszliśmy do kolejnego drogowskazu, który wskazuje dziesięć godzin dziesięć minut, czyli powinniśmy przejść godzinę. A my zrobiliśmy godzinę w trzydzieści minut, czyli mamy <laughs> zabójcze tempo wręcz bym powiedział. Więc jak tak będziemy trzymać, to w traska cyknięta raz, dwa. Teraz mamy atak szczytowy na Dolinę Pięciu Stawów. Jest... O, mocno, mocno łapiemy tą wysokość teraz, nie? Te przewyższenie teraz jest wyczuwalne. I zrobiliśmy sobie takie dwójeczki. Billy z Bartusem sobie poszli do przodu trochę. Tam atakują. My z Bartkiem sobie. Oj, trochę wolniej idziemy, ale nie ma co się śpieszyć. Jak się człowiek śpieszy, to się diabeł cieszy, tak?
Tak jest, tak jest. Ale już doganiamy, zaraz będziemy.
Więc na spokojnie. Zaraz będziemy na naszym pit stopie i zobaczycie, jak to ładnie tu wygląda wszystko. A.
Cześć! Za mną Wielka Siklawa. Minęło około godziny dziesięć od rozwidlenia na wodogrzmotach Mickiewicza. A tam jest nasz dzisiejszy cel. Nie zwalniamy tempa i lecimy do przodu.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Robimy sobie mały przystanek gastronomiczny.
Woda z potoku oddaje.
Test batonika banana firmy Figaro.
Figaro, brzmi to dobrze.
Znalazłem go tutaj w pobliskim markeciku.
Lokalny sklepik.
Banan w czekoladzie. Otworzę go i spróbuję tylko. Najpierw go muszę otworzyć. Tak to się prezentuje. Jemy.
U, sądząc po minie chyba dobry, co?
Mm. Bardzo ciekawy smak, proszę Państwa. No, przypomina mi trochę e, takie lody. Kiedyś były takie lody ze skórką banana. Nie wiem, czy pamiętacie, jak się obierało. Ale w sumie coś takiego, tylko tutaj mamy bananek w czekoladzie i nie jest zimny. A jest bardzo smaczny.
Nie jest to byle co.
Bardzo smaczny banan. Ale bardzo dobry, widzowie, polecam.
Polecanko.
Bartosz Jastrząb, podpisuję się pod tym.
Dziękujemy.
Jesteśmy na Dolinie Pięciu Stawów. Półtorej godziny nam to zajęło. Jesteśmy zadowoleni. Pojawiły się chmury. Najwyżej będziemy zawracać.
Idziemy na Kozi Wierch już atak, ale jest ciężko. O, zdarta skóra na piętach, jak to zawsze u mnie. Obklejona, skarpetka założona, Billy mi dał drugą. Dalej boli. Nie mówię tego chłopakom, żeby ich nie zatrzymywać. Ciśniemy sobie, już tak idziemy sobie. Billy z Bartusem, ja samemu i Bartek za mną samemu. Ale jest ciężko, lecz się nie poddajemy, tak? Niestety jakieś chmurki się zbliżają, ale damy radę, tak? Małymi kruczkami do celu. To jak zdobędziesz cel, jeszcze bardziej cieszy. Jeszcze większa satysfakcja jest, że pokonałeś ból, że pokonałeś lęki, słabości i że się nie poddałeś, to jest najważniejsze. Dążymy do celu, moi drodzy. Mimo że jest bardzo ciężko. O, tyle. Buziaczki dla was. Widoki macie jeszcze. Widzowie, niestety nie chcemy ryzykować. Czarne chmury się zbliżają. Schodzenie w deszczu po takich kamieniach to, to nie jest dobry pomysł. Jeszcze wiatr i wszystko. Nie chcemy ryzykować. Niestety, niestety nie tym razem. Kozi Wierch nie nasz. Nie udało się, ale spacer był. Będziemy was jakby update'ować, co się dzieje. Szybki odwrót robimy. Nie wygląda to za ciekawie. Nie chcemy ryzykować, tak jak już mówiłem wcześniej. Nie, nie, nie ma jaj. Nie dość, że zejście jest bardzo ciężkie.
Ściemnia się z minuty na minutę dosłownie.
Teraz zobaczcie, jak już jest ciemno.
To jest po prostu chwila i to lunie. Najlepsze, że tu ludzie wchodzą.
Jest okropnie i ludzie wchodzą, a my chcemy odradzić to. Lecimy, lecimy w dół, bo nie ma co.
Co mogę powiedzieć? Nieudane wejście na Kozi Wierch. Zdecydowali, zdecydowaliśmy się wycofać ze względu na aktualne warunki pogodowe.
Spróbuję z tą opaską, jak będzie chujnia, to ją zdejmę.
Mamy jeszcze dużo życia przed nami, a na pewno kiedyś ten szczyt zaliczymy.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
No ogólnie widzowie, Rozpogodziło się, co nie? Hmm. Jesteśmy źli, <laughs> jesteśmy smutni i odpuściliśmy, no bo ale nie chcieliśmy ryzykować, tak? Nie ma co igrać z pogodą. Odpuściliśmy, doszliśmy do schroniska w Dolinie Pięciu Stawów. No i słoneczko wyszło. Chmury się rozchodzą, a my idziemy nad Morskie Oko, po prostu inną trasą też, żeby sobie do, dobić ten spacer. Już nie ma sensu wracać, bo po prostu za późno już jest, żeby wracać na Kozi Wierch. Kiedy indziej przyjedziemy i zdobędziemy go. Aj, niestety.
Witam Was na niebieskim szlaku w drodze do Morskiego Oka z Doliny Pięciu Stawów. Zdecydowaliśmy się wrócić ze względu na pogodę. Nie udało nam się osiągnąć szczytu Kozie, Kozi Wierch. Co prawda chmury się nie zbliżają, ale otaczają nas w dalszym ciągu, dlatego nie chcieliśmy podejmować ryzyka. Kierujemy się w tamtym kierunku.
Aj, ale takie przemyślenie w takie trasy, jeśli chodzi o buty, to buty ponad kostkę, buty, które ci trzymają kostkę, to jest jednak coś, co trzeba mieć. Buty poniżej kostki, takie trekkingowe, nie, to, to nogi się tak męczą, że to szok. A Billy ma i mówi, że wszystko prze, przechodzi na e, przednią część łydki i w ogóle się nie męczą, jeśli nie męczą się tak nogi po prostu. Więc następną podróż buty powyżej kostki to jest coś, co trzeba mieć. O, ładne widoczki.
And we'll stay young forever. We'll never have regrets.
Witam Was. Generalnie trochę szkoda, że się nie udało na Kozi wejść, no ale sami zobaczcie, chmury są takie dosyć niebezpieczne. Jesteśmy w drodze na Morskie. Czekamy na kolegę, bo niestety został gdzieś na dole. No cóż, trzeba żyć dalej. Dzięki.
No, no ale nie wyglądają dobrze te chmury teraz, tak wam powiem, co nie?
Nie, to jest mega już taki niefajny.
We're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
No kurczę, tak wam powiem, że tak sobie siedzę, czekam na chłopaków i pilnuję rzeczy. I kurde, te chmury nad tym Kozim Wierchem. W sumie się cieszę, bo nie wiem, czy może już byśmy zdążyli zejść, ale tamte było, no powiem szczerze, no ciężki był. Dla mnie był ciężki to. Chłopaki też, nawet Billy, który chodzi po tych górkach, dwieście tętna miał, mówił nam. Więc był wymagający. No i te chmurki tam zobaczcie sami, co nie? Takie deszczowo-burzowe, więc według mnie, mimo że jest tak trochę, no trochę smutno, no, że się nie udało, to dobrze zrobiliśmy, że nie ryzykowaliśmy. I tak bardzo fajny spacerek. Naprawdę nogi taki wycisk mają już w pewnych momentach nam się trzęsły, więc jest wycisk, jest wycisk. Dobra widzowie, akcja ratunkowa, idziemy po Bartka. Bartek zaczął schodzić w dół do schroniska, my na niego czekamy, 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 gdzie on jest. Ale idziemy już po niego. W sumie się przestraszyliśmy, bo idziemy, bo chłopaki zeszli, ja czekałem i Billy do mnie przychodzi i mówi, no, yy, nie zapotkaliśmy go, ale pani powiedział, że on zaczął schodzić do schroniska. No to nagle nieciekawie. Coś.
Walka.
O Jezu,
Najgorsze, że to nie jest, że fizyczny wysiłek, że mi się, wiesz, nie chce czy coś. Tylko ja wchodzę teraz.
Nie masz siły po prostu.
E, nie, po prostu ciągły skurcz. Ja muszę, musiałem robić przerwy co cztery schodki, stary, co pięć. Przerwa i wchodzę znowu pięć. I już spina nogę, stary.
Już nie wchodzimy do góry, schodzimy na dół po prostu.
nie, już tylko w dół, tak.
Muszę potrenować nogi, albo częściej trenować.
No moi drodzy, zaczyna się burza w górach, a my mamy akcję ratunkową.
Z przodu też.
Jeden z przodu, drugi z tyłu. Bartek po środku idzie z tymi kijkami, kijkami. A jestem od dokumentowania wszystkiego. I sobie tak idziemy, idziemy, gadamy. I nagle zaczyna tak grzmić. I wiecie, gdzie zaczyna grzmić? Nad naszą górą, gdzie chcieliśmy iść. Więc yy, nie fajnie. I chcemy jak najszybciej zejść, bo burza w górach. No nieciekawie, nieciekawie bym powiedział. Więc idziemy, idziemy. Jest źle, zaczyna padać, kropi powoli. Pędzimy na dół, chowam kamerę, żeby jak coś asekurować dwoma rękami. I lecimy na dół, bo zaczyna padać. Widzowie, nawala deszcz. Nawala deszcz. A dajemy radę.
W końcu przyszedł do nas deszcz. Doczekaliśmy się wizyty.
Tak się rozpadało, że już wyciągnęliśmy pelerynę i wszystko, bo... Oj, jest grubo, naprawdę jest grubo. Cały czas nawala. <laughs> Ja, ja, ja.
Cześć kochani. Tutaj kończy się nasza wyprawa. Poszliśmy już do samochodu po ciężkich bojach, po licznych ulewach i śmiesznych widokach po drodze.
Muszę powiedzieć, że mimo że nie osiągnęliśmy żadnego szczytu, to wycieczka mi się bardzo podobała. Chłopakom raczej też, prawda?
Prawda, prawda?
Na pewno kiedyś to powtórzymy.
No i co? Chłopaki odwiezieni. Ja zamykam drzwi. Jadę do domu mojego. Koniec podróży. Ale wstałem teraz, wyszliśmy z auta, żeby wypakować rzeczy. Kurde, kolano boli, prawe. I nogi już taki wpierdziel dostały, że to szok. Ale fajnie. Niestety się nie udało tego Koziego Wierchu. I tak tam zrobiliśmy około trzydziestu pięciu tysięcy kroków, więc jest spoczko, fajny spacerek po górkach w ogóle i tak dalej, i tak dalej, więc fajnie. Dzięki za oglądanie. Jo!